Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was już w szóstym vlogmasie i dzisiaj, widzicie, jestem ubrana na czerwono, ponieważ są Mikołajki, a ja tak strasznie kocham Mikołajki, że już nie mogłam się doczekać. I ogólnie jestem z tych osób, która bardzo, ale to bardzo lubi obdarowywać innych e, prezentami, dlatego też w dniu dzisiejszym e, idę do pracy i wszystkim moim współpracownikom, z którymi pracujemy, e, przygotowałam, przygotowałam taką wielką paczkę, w której to znajdują się takie drobne upominki. Nie jest to coś wyszuka-, wyszukanego, ponieważ ja uważam, tak jak mówiłam wczoraj, że Mikołajki jest to po prostu miły dzień, aby e, osłodzić sobie życie, kiedy jesteśmy osobami dorosłymi. Wiadomo, że do dzieci zawsze przychodzi Mikołaj. Przynosi im super prezenty. Ja jak byłam dzieckiem, no to wiadomo, że e, również prezenty dostawałam. Jak byłam troszeczkę starszym dzieckiem, to zawsze dostawałam jakiegoś tam czekoladowego Mikołaja i jakiegoś pieniążka. Ale e, ja się muszę zbierać, bo naprawdę jest bardzo, bardzo późno i pewnie spóźnię się. Mam nadzieję, że nie. Ale w dniu dzisiejszym jeszcze na Mikołaj będzie czekał na mojego Pawła tutaj w domu, a jak wróci z pracy, bo Paweł wraca e, z pracy przede mną. I co w takim prezencie się znajduje? Oprócz oczywiście czekoladowych Mikołajów, ciasteczek i tak dalej, to jako że Paweł jest ten sosowy, kupiłam mu dwa sosy. Jeden to jest e, sos e, jalapeno, jalapeno, e, a drugi to jest sos e, paprykowy Karolina. A, nie kupiłam mu, u, uwaga, dozować ostrożnie. Już tutaj nawet jest informacja. Paweł kiedyś od siostry na święta, tylko nie wiem czy na święta, czy na Mikołajki, dostał wiaderko keczupu, także uważam, że z takiego prezentu jak najbardziej się ucieszy. No, prezent zostawiłam na łóżku. Mam nadzieję, że domyśli się, że to dla niego. Z, bo Paweł jest taki, że on przychodzi i on raczej takich rzeczy nie sprawdza, a ja go nie będę podpisywać, e, więc zostawię, a jak e, nie zobaczy, albo ja na przykład wrócę wcześniej z pracy, to e, wtedy e, po prostu mu przypomnę, że ten prezent tutaj dla niego jest. A ja teraz biorę moją e, siatę, mój wór prezentowy mm, dla, na pre-, z prezentami dla m, współpracowników i zbieram się już na autobus. Słuchajcie, jest minus dziesięć stopni, odczuwalna temperatura jest minus czternaście. Jest przyjemnie, rzeźko, e, ale podejrzewam, że dzisiaj bardzo zmarznę.
Powiem tak, kochani, jest zarąbiście ciemno, więc e, najpewniej mnie w ogóle nie widać, bo chyba światło wyłączyli u nas na osiedlu. E, są takie korki, że ja odcinek około kilometra jechałam czterdzieści minut, więc jest po prostu masakra. A teraz idę na trening, także zapraszam. No i ogólnie dotarłam na trening, ale nie byłabym sobą, gdybym czegoś nie zapomniała. I oczywiście zapomniałam sobie bucików i zapomniałam sobie gumki do włosów. Mało tego, wzięłam koszulkę Pawła na trening. W zasadzie to wzięłam swoją koszulkę na trening. Dobra. A dzisiaj w planach mam O H P, także w zasadzie nie będzie to jakiś wymagający trening, ale coś tam Wam nagram. Kochani, my już wróciliśmy z siłowni. Ja sobie zrobiłam oczywiście, jak codziennie, zimową herbatkę. I zaraz biorę się za montowanie tego filmu i bierzemy się za grę. W międzyczasie zrobię sobie obiadek po, po treningu i będzie to makaron ze szpinakiem. Kocham. Zresztą kocham makarony, kocham wszystko, co, co ma makaron, co ma sosy, co ma szpinak, to jest mistrzostwo. Ale e, na przykład kiedyś w ogóle nie lubiłam szpinaku i wręcz aż brało mnie na wymioty, kiedy czułam po prostu, że ktoś smaży szpinak, że ktoś robi szpinak, nie wiem, pierogi ze szpinakiem, czy jakieś naleśniki ze szpinakiem. Nigdy mi nie podchodziły. Pamiętam też taką niezręczną sytuację, jak jeszcze z Pawłem nie mieszkaliśmy razem i przyszłam do, do niego po prostu no, spotkać się, szczególnie, że mieszkaliśmy w dwóch różnych miastach. I właśnie Pawła mama zrobiła na obiad makaron ze szpinakiem. Ja byłam mega głodna i pamiętam, że nie byłam w stanie go zjeść. E, ale chyba parę miesięcy później, bo jeszcze tego samego roku, pamiętam, jak kupiłam taki makaron mrożony, właśnie takie danie na gotowe na patelnię, właśnie makaron ze szpinakiem. Zjadłam i od tamtej pory kocham szpinak. Nie wiem, jak to się stało, chyba to tak jak do parzonej kawy trzeba po prostu do szpinaku dorosnąć. A, ale no, jeśli chodzi o moje smaki, to, to w ogóle to jest dziwne, bo ja na przykład kocham anyż i lukrecję, więc y, a to się albo kocha, albo nienawidzi. Y, Miałam Wam nagrać parę rzeczy na y, siłowni, ale po pierwsze było bardzo dużo ludzi, po drugie to był bardzo szybki trening, po trzecie była tak głośna muzyka, że No, wszystko zagłuszało, cokolwiek bym do Was mówiła. A po czwarte, no nie miałam gdzie po prostu rozstawić się ze statywem, <coughs> bo po prostu za każdym razem komuś bym gdzieś tam przeszkadzała, czy, czy to przy wyciskaniu, czy przy jakiejś tam innej, innej maszynie, więc nic nie nagrywałam, aczkolwiek mm, trening zaliczony i to z pozytywnym wynikiem, więc jestem mega zadowolona. A jeszcze w dniu wczorajszym zapomniałam otworzyć kalendarza, po prostu byłam wykończona, miałam dużo roboty wieczorem, więc nie otwierałam kalendarza. I piątkę, dzisiaj otworzymy po prostu dwa okienka, więc piątkę mam tu i w piątce, ej, nie tak, w tą stronę, o. I w piątce mamy sanki. A w szóstce podejrzewam, że w szóstce powinien być Mikołaj, ale tak jak mówiłam, mój kalendarz jest do góry nogami, ale jest czapka Mikołaja. Może to tak ma być? Nie wiem. W ogóle w przyszłym roku szykuje nam się parę wyjazdów na koncerty, także też Wam wszystko będę nagrywać, relacjonować, wrzucać na Instagrama, bo już tak naprawdę od lutego zaczynamy jeździć na koncerty, więc znowu nasz rok rozciąg- zacznie się od liczenia od koncertu do koncertu i zleci znowu strasznie szybko i znowu będzie kolejny grudzień i kolejny <laughs> vlogmas. Ale już nie mogę się doczekać, bo kocham zimę, naprawdę bardzo kocham zimę, ale jednak sam fakt nie ubierania kurtki, nie ubierania ciepłych, grubych butów i wychodzenie po prostu jak się stoi w domu na zewnątrz jest jednak przyjemniejszą opcją. E- I jeszcze dzisiaj odebrałam e, paczki, niektóre, e, bo, bo zamówiłam parę rzeczy, ale tak czy tak czekam, aż przyjdzie mi wszystko, żeby zrobić jeden zbiorczy filmik odnośnie właśnie tego, co zamówiłam i czego używam. Więc jeszcze chwila cierpliwości. Mam nadzieję, że będzie to kwestia dnia jutrzejszego, może za dwa dni, ale zobaczymy. A na ten moment ja się z Wami żegnam, idę sobie robić obiadek, kolację i obiadek do pracy i widzimy się w dniu jutrzejszym.